Jak wyłączyć uruchamianie programu przy starcie w Windows dziesięć? To nam pomoże odmulić po prostu troszkę nasz komputer. E, mamy tutaj rzut klawiatury. E, klikamy Control, Alt i Delete. Delete może być w troszkę innym miejscu u Was na klawiaturze. E, klikamy te trzy klawisze naraz i nam wychodzi e, taka zakładka, w której możemy wybrać menedżer zadań lub też e, po prostu wpisujemy tutaj menedżer zadań. Ok, mamy menedżer zadań i w tym menedżerze zadań możemy sobie tutaj kliknąć uruchamianie. Mamy tutaj stan aplikacji. Tu możemy kliknąć i się nam posortuje. Włączone i wyłączone. Im więcej aplikacji jest wyłączonych, tym nasz komputer uruchomi się szybciej. Im więcej jest włączonych, tym wolniej. Tutaj mamy wpływ na uruchamienie. Niektóre mają wysoki, niektóre brak, niektóre mają średni i niski. No, w sumie to tyle. Wystarczy tylko kliknąć tutaj, kliknąć wyłącz i jest wyłączona. Lub też włączyć z powrotem. I to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę, miłego dnia życzę i pozdrawiam serdecznie. Cześć.